Prawo i Sprawiedliwość wspiera polskich mikroprzedsiębiorców. Z panem ministrem Andrzejem Kosztowniakiem i z panem wicepremierem Jackiem Sasinem składamy bardzo ważny projekt ustawy dotyczący zmian w podatku VAT, ustawy, która podnosi limit podmiotowego zwolnienia od podatku VAT z 200 do 300 tysięcy złotych. Co to, szanowni państwo, oznacza dla polskich mikroprzedsiębiorców, dla fryzjerów, dla rzemieślników, dla budowlańców, którzy najczęściej w tych mniejszych miejscowościach, ale i również i w dużych miastach świadczą usługi dla osób indywidualnych, dla polskich rodzin. Oznacza to, że będą dalej mogli korzystać z tego limitu pomimo niestety rosnącej inflacji, zachowując pewnego rodzaju parametry cenowe, ponieważ utrzymanie się w tym limicie zwolnienia podmiotowego z VAT pozwala im, polskim mikroprzedsiębiorcom, rywalizować, konkurować z dużymi sieciami, z korporacjami, z dużymi firmami. Jeżeli chcemy w polskim Sejmie wspierać polską przedsiębiorczość, polskich rzemieślników, musimy ten limit, który nie był zmieniany od 7 lat, pomimo tego, że inflacja niestety w tym okresie ze względu na pandemię, ze względu na wojnę na Ukrainie wzrosła o ponad 50%, limit ten musi być zwiększony. Chcemy jasno powiedzieć, że ta kwestia powinna być wyjęta spod sporu politycznego. Sam minister Andrzej Domański obiecywał podniesienie tego limitu co najmniej z poziomu 200 tysięcy złotych do 240 tysięcy złotych. Niestety obietnica nie została dochowana, ale chcemy jasno wskazać, że największe stowarzyszenie, stowarzyszenie zrzeszające księgowych w Polsce, Stowarzyszenie Księgowych w Polsce również apeluje o to, aby ten limit zwiększyć właśnie z proponowanych przez Prawo i Sprawiedliwość w ramach naszych prac w parlamentarnym zespole Proste Podatki z 200 do 300 tysięcy złotych. Proszę o zabranie głosu pana ministra Andrzeja Kosztowniaka, który jako konstytucyjny minister finansów wspierał właśnie polskich mikroprzedsiębiorców.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Rzeczywiście jest tak, że dzisiaj trochę wychodzimy naprzeciw i wyręczamy Platformę Obywatelską z tego, co było ich obietnicą. Mija za chwilę dosłownie rok. Myślę, że za chwilę będziemy podsumowywać pierwszy rok rządzenia Platformy Obywatelskiej, a te obietnice, które były na ich sztandarach w trakcie kampanii wyborczej, ale również później, nie są w żaden sposób realizowane. Jedną z tych obietnic jest również podniesienie kwoty wolnej w przypadku podatku VAT, podniesienia z 200 tysięcy. My proponujemy podniesienie z 200 do 300 tysięcy rzeczywiście dla tych, którzy są najmniejszymi, czyli mikroprzedsiębiorstwa i małe przedsiębiorstwa. Polscy ludzie biznesu, ci na samym dole, uprawiający ten trudny zawód, bo Wiedzmy jedno, prowadzenie małego biznesu jest obarczone wielkim trudem, odpowiedzialnością i ciężką pracą. Chcemy doprowadzić do tego, aby jak najmniejsza ilość obowiązków była po ich stronie, aby łatwość prowadzenia i skupienia uwagi na prowadzonej działalności sprowadzała się do tego, że mają jeszcze mniej obowiązków podatkowych. A to, co zostało powiedziane przez ministra Kowalskiego, rzeczywiście na przestrzeni 7 lat wiele się już zmieniło. Również wartość pieniądza w czasie zmieniła się stosunkowo mocno. Uważamy, że te 300 tysięcy to jest ta kwota, która jest dzisiaj adekwatna nie tylko naszym zdaniem, ale również i wielu środowisk z jednej strony biznesowych, ale również choćby księgowych w Polsce wskazują na potrzebę podniesienia tej wartości. Mamy nadzieję, że zostanie to rozpatrzone przez większość parlamentarną pozytywnie, a w konsekwencji wszyscy będziemy mogli się cieszyć z tego, że polscy mali i średni przedsiębiorcy będą mieć po prostu zdecydowanie łatwiej prowadzić swój biznes.
Szanowni Państwo, jesień to tradycyjnie w Sejmie czas podejmowania decyzji w sprawie sytuacji podatników w następnym roku, w sprawie nowych ustaw. My apelujemy do większości rządowej, aby kwestie dotyczące wsparcia polskich mikroprzedsiębiorców, polskiego biznesu i polskich podatników były wyjęte spod sporu politycznego. Apelujemy o to, aby poprzeć podwyższenie z 200 do 300 tysięcy podmiotowej ulgi, podmiotowego zwolnienia od VAT dla polskiego mikrobiznesu, dla polskich rzemieślników, dla tych mikroprzedsiębiorców, którzy świadczą przede wszystkim usługi dla polskich rodzin, które dotykane są podwyżkami cen energii, cen ciepła i niestety wciąż rosnącą inflacją, która już wynosi rok do roku 4,9%. Ufamy, wiedząc o tym, że jesteśmy otwarci na przykład na dialog w sprawie składki zdrowotnej, jesteśmy merytorycznie przygotowani do zgłaszania poprawek w zakresie podatku od nieruchomości, który niestety również może uderzyć w polski biznes, a chcemy jako Prawo i Sprawiedliwość zachować takie status quo, aby nie rozszerzać bazy podatkowej dla polskich przedsiębiorców, którzy płacą podatki od nieruchomości, dlatego że muszą konkurować na rynku krajowym z dużymi korporacjami międzynarodowymi, ale również i na rynkach zagranicznych. Chcemy, aby kwestie dotyczące opodatkowania mikroprzedsiębiorców były wyjęte spod sporu politycznego. Apelujemy w imieniu pana ministra Andrzeja Kosztowniaka, pana wicepremiera Jacka Sasina o poparcie tego projektu, który jeszcze raz chcemy podkreślić, jest popierany również ten postulat zwiększenia z 200 do 300 tysięcy złotych zwolnienia, jeżeli chodzi o kwotę, po której wchodzi się w tą konieczność naliczania podatku VAT przez Stowarzyszenie Księgowych w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość w naszej ocenie jest dzisiaj najbardziej proprzedsiębiorczą partią w polskim Sejmie i zachęcamy do takiego dialogu zgodnego z interesami polskiego biznesu. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy.